W dzisiejszym odcinku w Pet Simulator X pokażę wam zdjęcia z devloga. Tak, tego devloga, który się pojawia kilka chwil przed godziną osiemnastą. Dlatego jak obejrzycie ten odcinek, to dokładnie będziecie wiedzieć, co się pojawi w aktualizacji. A nie będę ukrywał, naprawdę mnie to bardzo, ale to bardzo mocno zaskoczyło, ponieważ są tam bardzo ciekawe i bardzo przyjemne rozwiązania dla graczy. No i jeszcze dzisiaj za darmo rozdamy Huge Hell Rocka w wersji Golden, tylko to ten odcinek musicie oglądać do samego końca. No to wydaje mi się, że możemy zaczynać. Pierwsze, co się zmieniło, to jak wiecie, tutaj nie mamy licznika do Scavenger Egg Hunta, no nie? Ale tutaj się nie martwcie ze względu na to, że po prostu widzowie, ale usunęli ten licznik, ale Scavenger Egg Hunt będzie, będzie, wszystko będzie super. I jeszcze wam o czymś muszę bardzo ważnym powiedzieć. W opisie macie link do mojego live'a, link do mojej transmisji na żywo, która odbędzie się dzisiaj o godzinie siedemnastej trzydzieści, gdzie ogramy sobie tą aktualizację, gdzie jako pierwsi na świecie o osiemnastej trzydzieści znajdziemy Scavenger Egg Hunta. Rozdam za darmo masę gemów, huge'ów, a może nawet robuxy. Link macie w opisie, na pewno wbijcie, ze względu na to, że po prostu nie będziecie się nudzili. No i możecie tutaj sobie zostawić powiadomienie, łapkę w górę, wziąć udział w ankiecie, czy w ogóle jesteście z odcinka, no i napisać coś na czacie, będę bardzo wdzięczny i przede wszystkim zaproście kumpli. Jeszcze raz przypominam, live godzina siedemnasta trzydzieści, link macie w opisie, ale spokojnie nie wychodźcie jeszcze z tego odcinka, ponieważ ja na sam koniec tego materiału będę jeszcze o tym przypominał, dlatego luzik. I teraz z czystym sumieniem możemy przechodzić do tych lików, do oczywiście tego devloga. Dlaczego to jest w ogóle likowane przed godziną dwunastą? Co jest? No jeżeli mi nie wierzycie, no to prawdopodobnie kliknęliście w miniaturkę, która zawiera te zdjęcia, prawda? Pierwsze zdjęcie może nie jest jakoś mega ciekawe, ze względu na to, że widzimy tylko trzy nowe krainy. Tak, tylko trzy nowe krainy. Tutaj mamy pustynię, łąkę, no i na samym końcu Underwater skrzynkę, największą skrzynkę aktualnie w P S X-ie. Nie będę tego zdjęcia jakoś szczególnie omawiał, no widzicie po prostu trzy nowe krainy, nic tutaj więcej ciekawego nie ma. Tutaj pojawi nam się nowa armata Summer Island Event i ona będzie inaczej działała niż ta w przypadku labiryntu. Jak pewnie wiecie, ta armata działała w taki sposób, że przerzucała nas po prostu do Maze'a, czyli do naszego labiryntu, gdzie musieliśmy szukać jajka razy pięćdziesiąt, no bo inne labirynty, no nie oszukujmy się, nie opłacało się tego robić, prawda? No oczywiście, że prawda, a teraz Pet Simulator X z Prestonem wpadli na ciekawszy pomysł, za który naprawdę im się należy łapka w górę, na super jest. Ponieważ ta tutaj armata będzie nas przerzucała do nowej wyspy, nowa wyspa, która będzie działała w bardzo podobny sposób do eventu Lucky Block. Jeżeli graliście na Lucky Blocku, to już pamiętacie pewnie coś takiego Event Goal, czyli musimy zebrać dziesięć tysięcy punktów. Za rozwalenie gigantycznej skrzynki będzie pięć tysięcy, za rozwalenie mniejszej skrzynki sto, sejfu dwadzieścia pięć i takiego czyścika dziesięć. No i jeżeli uzbieramy te dziesięć tysięcy punktów, to będziemy mieli odblokowaną nową wyspę, gdzie będzie jajko razy pięćdziesiąt szansy na huge'a. Tylko niestety tego nie wiem, czy to będzie cały czas ten Pineapple Cat, albo będzie to nowy huge, którego wam zaraz może jakiegoś pokażę. No ale zaczyna się robić ciekawie, prawda? A to jeszcze nie koniec, ponieważ dużo rzeczy zostało zlikowanych. Szkoda, że tak późno, ale ważne, że jest. No to teraz przydałoby wam się pokazać wszystkie nowe jajka, jak będą ułożone, oczywiście pokazać ich ceny, no i pokazać huge i pety, jakie z tych wypadają. Dlatego tutaj na ekranie mamy pierwsze dwa jajka, mianowicie tutaj są trzy peciki i huge, z którego będzie wypadało, to jest drugie jajko peciki, które będą wypadały. I tutaj jest trzecie jajko, z którego peciki będą wypadały, ale to jajko jest mega mocno specjalne, o którym wam zaraz opowiem. Ponieważ jest to Butterfly Egg, tak, peciki raczej z niego. Tutaj mamy te trzy nowe jajka: Tropical Flower Eggs, Watermelon Eggs oraz Underwater Eggs. Trzy nowe jajka w takich oto cenach, one prawdopodobnie wystartują w Pet Simulator X. O, teraz te ceny pewnie będzie lepiej widać. trzy miliony dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy i trzysta siedemdziesiąt pięć kafli, no i goldeny to sami pewnie dobrze widzicie. Jest i Butterfly Egg, jak widzicie, kosztuje on aż albo tylko sto tysięcy gemów i tutaj mamy ograniczoną liczbę huge'y, nie wiadomo ile to będzie, ale jest ona ograniczona ta liczba i więcej już tych huge'y nie wydropimy, dlatego na to jajko trzeba się będzie jak najszybciej rzucić w pierwszej kolejności na update'cie, ponieważ mogą bardzo szybko schodzić te huge, więc polecam je sobie otwierać. No i tutaj macie przybliżoną skrzynkę, tą największą skrzynkę w grze, wygląda ona super, super, naprawdę mi się mega podoba, no po prostu to jest taka zwykła skrzynka, ale bardzo fajna mapa jest dookoła, tutaj trzeba dać plusik. Czy pamiętacie, widzowie, co wam mówiłem na wczorajszym odcinku? Co się stanie z Summer Eventem? Ze względu na to, że on się jutro, ale raczej dzisiaj kończy. I co i miałoby nie mieć Summer Eventu, to była naprawdę super rozrywka dla graczy, no ale nie oszukujmy się, kto by wydawał pięćset robuxów na restartowanie tych nagród? No mało kto. Patrząc na to, że to pirackie jajko na samym końcu, no nie jest jakoś mega dużo warte i z tego sobie pewnie bardzo dobrze zdajecie sprawę. Dlatego Big Games wpadło na ciekawy pomysł. A co jeżeli wypuścić Summer Event od samego początku, tylko że zrobić sto pięćdziesiąt poziomów, a nie sto? Super idea. Tylko jestem ciekawy, czy osoby, które wbiły sto poziomów, będą miały od poziomu setnego do poziomu sto pięćdziesiątego, czy na przykład będzie to inaczej działało, że każdy będzie miał od zera. Czy to będą te same gwiazdki, czy to będą inne gwiazdki? Jak to będzie w ogóle działało, to ja nie mam pojęcia, nie mam pytań, mam nadzieję, że to jakoś fajnie będzie działało. No ale w sumie powinno to działać totalnie, ale to totalnie od nowa, że nowe gwiazdki, każdy ma od zera i questy bardzo podobne, bo questy w sumie były bardzo ciekawe. No ale to tylko i wyłącznie będzie zależało od Big Gamesa, od Prestona, ze względu na to, że mówię, ja to widzę tak, że każdy dostanie Summer Event od nowa, ponieważ on się ma kończyć dzisiaj, więc jeżeli się kończy, to musi zacząć nowy. No ale zobaczymy, bo wiadomo, że Preston lubi czasami jakieś dziwne rzeczy odwalić.
Jak pewnie też bardzo dobrze wiecie, Exclusive Nightmare Egg jest z nami od bardzo, ale to bardzo dawna i jest to ostatni czas na to, żeby je zakupić, ponieważ jak widzicie, za sześć godzin on zniknie. No czyli o godzinie osiemnastej zero zero, czyli dokładnie wtedy, kiedy będzie aktualizacja. Jejku, ja znam znowu osiem terapu, dlaczego ten rap znowu idzie do góry? No ale dobra, rap jest w tym odcinku totalnie nieistotny, jak widzieliście update o godzinie osiemnastej, tak, tutaj licznik, ja to nagrywam po dwunastej leciutko i też zniknie Exclusive Nightmare Egg. No i zastąpi je Exclusive Atlantyckie jajko. Wyglądają te pety po raz kolejny super. Nie wiem, kto robi te pety w Pet Simulatorze, ale chapeau bas, jesteście niesamowici ci, którzy tworzą wszystkie mapy, jajka, pety. Pod tym względem Pet Simulator X stoi na najwyższym poziomie. Standardowo tak się prezentują wszystkie te peciki. Dobra, tutaj troszeczkę pomniejsze. No te dwa huge są naprawdę super i na live'iku dzisiaj na pewno będziemy otwierali te jajka. No i zobaczcie na tego Titana, jak on kozacko wygląda. Tylko jestem ciekawy, gdzie będziemy siedzieli. Czy będziemy siedzieli sobie tutaj w środku, czy może na górze? Tego nie wiem, ale te pety wyglądają zacnie. No popatrzcie jeszcze szybko na te wszystkie trzy zdjęcia, wygląda to super. Ja chcę się otwierać te jajka, no bo zobaczcie na te huge, zobaczcie na te pety ekskluzywne, zobaczcie na tego Titana i na sam wygląd tego jajka. Więc ja bym na waszym miejscu oczywiście robuxy sobie zachowywał, robuxy sobie oszczędzał na to jajko. I z tego miejsca chciałbym podziękować za wszystkie gifty, jesteście naprawdę wspaniali, naprawdę niesamowici. Nadal macie mój nickname, jeżeli chcielibyście mi wysłać gifta, ponieważ naprawdę mi się mega przydadzą. W sumie nie wiem to, o co chodzi z tym rapem, ze względu na to, że chyba nigdy takiego wysokiego aż nie miałem. Nie no dobra, miałem prawie dziewięć T, no dobra, przy inflacji miałem wyższy. A żeby za darmo wygrać takiego Golden Huge Kellerocka, musicie zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem w tym kanale, łapkę w górę pod tym odcinkiem, a w komentarzu napisać słowo Atlantyda oraz wasz nick z Robloxa. Za trzy dni komuś z was wyślę tego pecika. No i ja już się, widzowie, tej aktualizacji nie mogę doczekać. Zastanawiam się właśnie, czy opłaca się jeszcze dzisiaj farmić sobie te gwiazdki. Ponieważ wiecie, jeżeli gwiazdki będą te same, jeżeli gwiazdki nam nie przypadną, no to oczywiście warto jest sobie te gwiazdki nafarmić, żeby wiecie, potem był ciekawszy content, mniej się farmiło i tak dalej. Ale z drugiej strony, jak ja mam poświęcić pięć godzin na farmienie tych gwiazdek i pewnie ich nafarmię około stu pięćdziesięciu, może dwustu, i to mi potem ma zniknąć, to mi naprawdę będzie mega smutno. No nic, ja poczekam, ale jeżeli wy macie taką ochotę, macie taką chęć, to jak najbardziej możecie to farmić, ale teraz możecie sobie, widzowie, farmić oczywiście nową walutę, ponieważ waluta na pewno pozostanie taka sama, widzieliśmy to na screenach, dlatego farmcie sobie tą walutę, ponieważ można sobie stać na awku, a zawsze to więcej pieniędzy do openingów, no i przy okazji zaróbcie sobie trochę gemów, bo jak widzieliście, ten Butterfly Egg będzie naprawdę bardzo mile widziany i bardzo ciekawy. No i jeszcze raz przypominam o transmisji na żywo, o live'ie, do którego link macie, widzę w opisie, wbijajcie, bo naprawdę się będzie działo, zaczynamy o siedemnastej trzydzieści, ale już teraz, tak jak mówiłem, zostawcie sobie powiadomienie, żeby nic was nie ominęło, będą gemy, będą huge, będzie nowy update, scavenger egg hunt i wiele, wiele więcej. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, siemano, yo, pa pa!